There is only one of you, only one of me. There's a million of those who won't let us be.
Dzisiaj jadę do Częstochowy, aby dowiedzieć, dlaczego to miasto przyciąga tak wielu pielgrzymów z całego świata, skąd tu tyle frytek i jak tutejsze budynki stały się takie niezwykłe. Częstochowa to stare miasto na południu Polski, które z pewnością ma czym zaskoczyć turystę.
You, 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 you.
Witam wszystkich w Częstochowie. Naprawdę to jest moje pierwsze wideo w języku polskim. Ale jeżeli mówić o tym filmiku, to myślę, że najlepsze miejsce, żeby zacząć filmować, to będzie Jasna Góra. Oczywiście taka najbardziej znana atrakcja tego miasta. I naprawdę ilość pielgrzymów każdego roku jest bardzo wielka i przed COVID-em jeszcze to było więcej niż 4 miliony, albo jeżeli porównywać z mieszkańcami tego miasta, to będzie więcej niż 20 pielgrzymów na każdego mieszkańca Częstochowy. Naprawdę nie byłem nigdy bardzo religijną osobą i dla mnie było to ciekawe, jak to wszystko wygląda. I bardzo mnie to zdziwiło, że tu są nie tylko pielgrzymy indywidualne, albo nie tylko jakieś pielgrzymki grupowe, ale także są różne warianty tych pielgrzymek, że mogą być te pielgrzymki ulańskie albo na koniach, albo rowerowe, albo pielgrzymki biegowe, ale co było bardzo niezwykłe dla mnie, to ten wariant pielgrzymki, który jest pielgrzymką na rolkach. Na początku nawet tak myślałem sobie, że coś nie zrozumiałem po polsku i co nie może być pielgrzymki na rolkach, ale kiedy zobaczyłem zdjęcia tej pielgrzymki, to zrozumiałem, że wszystko jest w porządku i naprawdę taka pielgrzymka także może być w Polsce. Oczywiście, że jeżeli Jasna Góra to jest miejsce dla pielgrzymów, to dużo ludzi przyjeżdżają dlatego, żeby coś prosić o jakimś cudzie albo czymś podobnym, ale dla mnie było także bardzo niezwykłe, że w 2020 roku papież Franciszek mówił, że wszyscy, kto przyjechał do Jasnej Góry jako pielgrzymy, oni mają indulgencję na zwykłych zasadach. Dla mnie jedna z najbardziej niezwykłych rzeczy w Jasnej Górze jest to pojednanie, kombinacja sanktuariumu albo wszystkich tych kościołów i fortyfikacji, że tu można także zobaczyć ściany i oczywiście, że to było nie tylko miejsce dla modlitw, ale także i miejsce, gdzie walczyły polskie wojska i tam, myślę, kto tam był, tam Szwedy byli, Austriacy i dużo innych różnych wojsk, ale nawet teraz można iść niedaleko od sanktuariumu i tu będzie fortyfikacja. Bardzo takie niezwykłe dla mnie doświadczenie, że myślę, że w innych miejscach tego jeszcze nie oglądałem.
And does she notice the things I notice? How she practices piano on her thigh, imagining the keys inside her.
Większość budynków jest przerobiona i oczywiście, że było zrujnowane w jakiś czas i teraz sanktuarium jest w stylu baroko, ale jak na mnie to nie widzę tu jedyny ansambl architektoniczny i to naprawdę jest nawet piękne, że można zobaczyć różne budynki, różne rodzaje tych wszystkich domów. Naprawdę bardzo piękne tu i myślę, że nie tylko to jest atrakcja religijna, ale także i po prostu dla zwykłego takiego turysta tu będzie co zobaczyć i co zrobić.
Oh, please, won't she notice me? I want her to notice what I don't notice. Space between us now, it's just like miles. And I've only ever fit inside the shadows. But I'm here, I'm here. Won't she turn around? Won't she look at me? Oh, please. Won't she turn around? Won't she look at me?
Spodobało mnie w sanktuariumie, ale naprawdę zlokalizowane także jeszcze dwa parka niedaleko od Jasnej Góry i oni mnie podoba nawet więcej. To jest taki nie bardzo duży park, to jest park 3 Maja i park Staszica, ale oni takie łagodni i piękni. Oni byli zrobieni jeszcze w pierwszej połowie XIX stulecia i teraz tu można znaleźć 3000 drzew i większość z nich ma od 100 lat. Jak ja wiem, jeszcze chciały tu wcześniej do tych parków zrobić rynek, ale nie był to taki bardzo dobry pomysł. Po pierwsze, już miały tu dwa innych rynka niedaleko od Jasnej Góry i nie bardzo to spodobało i mieszkańcom Częstochowy w tej czas. Toż zrobiły oni tu dwa parki i myślę, że to było bardzo dobrze. No nie zawsze te dwa parki wyglądały fajnie i po II wojnie światowej także był taki odcinek nie bardzo dobrze, że zaasfaltowane zostało wszystko tu i tylko w XXI Kiedy ten park otrzymał dofinansowanie, a także, że teraz jest on taki zabytkowy, to teraz oczywiście możemy zobaczyć dużo różnych fajnych obiektów i stare obserwatorii, i kilka muzeumów, a także mają oni tu korty tenisowe i taki niewielki staw w centrum jednego z parków, parka Staszica, który wygląda bardzo ładnie. To myślę, że teraz pospacerować w tym parku będę bardzo dobrym pomysłem i latem tu może być bardzo piękno i nie tak gorąco jak gdzieś w Częstochowie. Jestem teraz na centralnej ulicy Częstochowy. Nie ulica, myślę, że to jest ta aleja. I jeżeli zobaczyć, jak wygląda na mapie Częstochowa, to będzie bardzo niezwykłe. A także często, kiedy jadę do jakiegoś miasta, jakie było założone w jakimś tam XV stuleciu, to zawsze myślę, że tam będzie jakiś rynek i od tego rynku będą iść ulice i tam będzie jakieś życie. Ale Częstochowa naprawdę jest bardzo inna i tu jest ta centralna aleja, do której wszystkie i należy, jakieś tam bary albo restauracje będą niedaleko od tej alei i związano to z tym, że było dwa miasta wcześniej, Stara Częstochowa i Nowa Częstochowa albo Częstochowka. I kiedy oni stały potem jednym miastem, to ta ulica, ona związała dwa miasta i teraz prawie wszystko dzieje się niedaleko od tej alei i można spacerować z jednej części Częstochowy do innej, prosto po jednej ulicy, po jednej alei.
No i z drugiej strony od sanktuarium Jasnogórskiego także jest ten stary rynek. No i czegoś bardzo niezwykłego tu nie możesz znaleźć, ale naprawdę myślę, że jest co tu zobaczyć i w szczególe te różne skulptury Jerzy Kędziora. Jeszcze wcześniej zobaczyłem coś jego prac także w Krakowie, ale jak wiem i w innych miastach świata także jego skulptury są. I bardzo ciekawe to tu jest i Charlie Chaplin, i sportsmeny, także tam artysty jakieś i wygląda to naprawdę świetnie. Mamy także jakieś tam budynki takie dawnie, ale naprawdę rynek i rynek. Mamy dużo podobnych i w Polsce, i w innych państwach. To myślę, że nie najbardziej to jest ciekawostka w Częstochowie, ale jakiś bar albo restauracja także mogą tu być i no, dlaczego nie, także możemy i przyjść i tu. Mnie spodobało dużo różnych miejsc w Częstochowie, ale naprawdę jedno z najbardziej takich miejsc dla mnie, najciekawych, to jest taka ciekawostka dla mnie, to jest Aleja Frytek. Naprawdę nie aleja, ale ulica Piłsudskiego, ale możemy tu znaleźć dużo różnych takich kiosków z frytkami. A nie tylko oczywiście, że z frytkami, jakiś tam kebab, gyros albo hot dog także można tu kupić, ale jak ja dla siebie to zrozumiałem, to jest takie jeszcze i kulturalne miejsce dla Częstochowy, ale może być było wcześniej. Nawet mają oni tu festiwal Frytka Off, myślę, że on <laughs> związany jest z tej alei, ale pierwszy ten kiosk z frytkami, jak ja rozumiem, on pozostał jeszcze z 60. Lat zeszłego stulecia i naprawdę dużo z tych kiosków, dużo z tych sklepików z frytkami wygląda jak to jest jeszcze PRL teraz. Myślę, że nic nie zmieniło się. I chciałby naprawdę, żeby coś nowego także pozostało tu, jakieś więcej zorganizowane, lepsze zorganizowane te frytki, jakieś stoliki, że teraz jestem za stolikiem tu, ale myślę, że to jest jedyny w ogóle stolik na wszystkiej tej alei. I jeżeli coś zmienić, to może być bardzo fajne miejsce takie, ale nawet tak to jest bardzo ciekawe dla mnie. I oczywiście, że jeżeli przyjeżdżać do Częstochowy na pociągu, to można tu coś zjeść także. Także dworzec jest niedaleko od tej ulicy Piłsudskiego, gdzie i znajduje się ta aleja z frytkami. Ale myślę, że frytki to jest najlepsze danie tu, które można zjeść. Tak, bardzo tanio, <laughs> bardzo tanio. Tam za 10 zł można te frytki z mięsem zjeść i będę, no, taka nie mała porcja, ale no, nie podoba mnie nic tu, co zobaczyłem, tylko frytki. Frytki są normalnie, ale mięso nie chciałbym tu jeść. To nie myślę, że coś inne będzie mi tu smakować. Ale mam nadzieję, że w przyszłości wszystko będzie wyglądać lepiej. A jeżeli mówimy o współczesnej Częstochowie, to oczywiście, że musimy także porozmawiać i o muralach. W ogóle tak dla siebie zrozumiałem, że w Polsce są dużo różnych muralów w różnych miastach. Oczywiście Łódź, myślę, że dla mnie to jest taka stolica muralów polskich, ale i w Częstochowie można znaleźć gdzieś tam mniej więcej 10 pięknych muralów. Ale chcę dzisiaj zafilmować dwa z nich, które moi najwięcej ulubione w tym mieście. I pierwszy to jest Oko Cyklopa.
Myślę, że to jest taki bardzo fajny, ładny taki art i to jest taki metaforyczny straż miasta, który nigdy nie idzie do łóżka. I naprawdę jeszcze bardzo mi podoba ten art, który za mną teraz i wygląda on także bardzo współczesny. No i drugi mural, który wybrałem w Częstochowie, to jest mural Straż Czasu. Myślę, że z 2018 roku jest zrobiony i bardzo mnie podoba nie tylko jak w ogóle ten mural wygląda, ale także jak to wszystko jest zrobione z tym budynkiem, że te balkony także oni jest jako część tego murala i wygląda to bardzo świetnie. To myślę, że ten mural jest bardzo takim fajnym nie tylko dla Częstochowy, a w ogóle mnie on podoba. Tak, oczywiście, że jest on jeszcze i bardzo dużym takim muralem, ale myślę, że zrobiony on naprawdę fajnie. Jeżeli skręcić od centrum Częstochowy, naprawdę nie duży taki kawałek od centrum, to można zobaczyć inną historię tego miasta i to związane z tymi budynkami, które pozostały tu wcześniej i robione oni z wapniaku, że to jest miejscowość, gdzie robiły i wydobywały ten wapniak i bardzo niewielka część tego budynku i innych podobnych budynków zrobione z cegły, a także wapniak był tańszym, a cegla no, było drogo dla mieszkańców tego miasta. I teraz już pozostało nie tak już dużo takich budynków, ale można ich znaleźć w Częstochowie i dotknąć do tej historii. Oczywiście, że są jakieś budynki, no, które już nie w nie najlepszym stanie, ale mam nadzieję, że w przyszłości będzie jakaś renowacja, ale z takim samym widokiem, bo to jest bardzo taka ciekawa historia Częstochowy i ona także była i myślę, że niepotrzebne tego zapomnieć.
No i także ciekawostką w Częstochowie dla mnie był i kościół świętego Wojciecha jako architektura siódmego dniu. No naprawdę w swoim życiu ja zobaczyłem no, dwa, trzy innych kościoła z architektury siódmego dniu, ale do tego nie wiedział, że tak ona się nazywa. I naprawdę bardzo piękny ten kościół z dwoma poziomami i także z innym budynkiem obok od kościoła. Jak ja rozumiem, to jest taki może szkoła albo jakiś edukacyjny taki budynek, ale naprawdę bardzo mnie podoba, że są różni modernistyczni takie kościoły, jakie były zbudowane w czasy PRL-u. Oczywiście, że ciężko wtedy było zbudować coś nowego, religijnego i także i ten kościół, myślę, że gdzieś 20-30 lat było walki przed tym, jak było zezwolenie na to, żeby jego tu zrobić i przez to oczywiście, że on jest taki duży, żeby no, można było coś także, no nie wiem, jak <laughs> nawet to mówić, no ale jeżeli ty nie często możesz coś nowe zbudować, to wtedy, kiedy masz zezwolenie, to chcesz zrobić ten obiekt więcej. I jak ja rozumiem, to jest jeden z takich bardzo charakterystycznych obiektów modernistycznych z kościołów i mnie on naprawdę podoba. To myślę, że i początek, i koniec tego wideo z Częstochowy niech będzie na taki temat religijny. I to jest wszystko na dzisiaj. Nie wiem, jak <laughs> mnie udało się moje pierwsze wideo w języku polskim, ale myślę, że dalej będę więcej, będę lepszy także. To subskrybuj na ten kanał i do zobaczenia.